Mecz Legii Warszawa z Rakowem Częstochowa był 1500. występem wojskowych w pierwszej lidze. Na trybunach zasiadło ponad 16 tysięcy widzów z nadzieją, że ich pupile odniosą efektowne zwycięstwo, które da gospodarzom na dwie kolejki przed końcem rozgrywek tytuł mistrza Polski. Od początku spotkania widać było różnicę klasy pomiędzy przeciwnikami. Legia grała bardzo szybko, ofensywnie i tylko kwestią czasu było zdobycie goli przez zawodników Pawła Janasa. Rywale, pilnując dostępu do własnej bramki, od czasu do czasu kontratakowali. W 24 minucie Bartłomiej Wilk znalazł się sam na sam z Maciejem Szczęsnym, ale pojedynek ten przegrał. Chwilę później po drugiej stronie boiska piłka trafiła do Zbigniewa Mandziejewicza, który nie zmarnował szansy i Legia objęła prowadzenie. 10 minut później Leszek Pisz ośmieszył obrońców Częstochowy, podał do Zbigniewa Mandziejewicza, który bez najmniejszych problemów zdobył drugą bramkę dla gospodarzy. W tym momencie nikt już nie miał wątpliwości, że wynik meczu może być tylko jeden. Raków miał jeszcze jedną i ostatnią w tym meczu okazję do uzyskania kontaktowego gola. Został jednak znowu powstrzymany przez bramkarza Legii. Skromna ekipa kibiców Rakowa nie miała powodów do zadowolenia.
Rokrocznie odwiedzam Polskę, przyjeżdżam na 5-6 tygodni na wakacje i nie przypominam sobie, żebym opuścił Legii mecz, jeżeli byłem w Warszawie. Poziom meczu jest dosyć wysoki, Legia zdecydowanie dominuje, zasłużenie zwycięstwo. Cieszę się ogromnie, bo praktycznie mamy tytuł mistrza Polski w kieszeni. Przykro mi z drugiej strony, że ja nie mogłem dostąpić tego zaszczytu. No naprawdę bardzo się starałem, jak grałem w Legii przez 8 lat. No, jakoś nie wiem, szczęście nie dopisywało.
Tu zostawiłem swoje najpiękniejsze chwile w swojej karierze i każdy jeden mecz, który jest na stadionie Legii, a jestem w Warszawie tutaj, to jest po prostu niemożliwe, żebym nie przyszedł i nie zobaczył. Trudno, żeby było inaczej, jeżeli <clears throat> grałem tutaj ponad 12 lat i tu miałem najpiękniejsze chwile swojej kariery. Także kiedykolwiek będę miał czas, będę w Warszawie, potwierdzam jeszcze raz, na każdym meczu będę. Tym bardziej dzisiaj jest tak piękny jubileusz. Prawdopodobnie drużyna Legii zrobi wszystko, żeby ukoronować potwierdzeniem zdobycia mistrza Polski. Sam osobiście bym sobie tego życzył i również działaczom chciałbym życzyć, żeby dołożyli wszelkich starań, żeby podtrzymywać w dalszym ciągu tak piękne tradycje.
Trzecia bramka, definitywnie rozstrzygająca o losach meczu, padła w 68 minucie. Jacek Bednarz precyzyjnie dośrodkował do Jerzego Podbrożnego, który zdobył trzeciego gola i swojego 15 w całych rozgrywkach. Po ostatnim gwizdku sędziego przez otwarte bramy stadionu tysiące kibiców Legii wbiegły na murawę przy Łazienkowskiej, fetując drugi z rzędu i szósty w historii klubu tytuł mistrza Polski. Jaki moment w tym sezonie utkwił panu najbardziej w pamięci?
No mieliśmy już swego czasu 6 punktów przewagi nad Widzewem, 5 nad GKS-em i po dwóch, znaczy nieudanych, bo z Lechem żeśmy przegrali u siebie i po remisie w Petrochemii się zrobiły 3 punkty i groźna sytuacja. Ale zespół się pozbierał i utrzymaliśmy to, że także nam zapewniło dwie kolejki do końca już tytuł.
A jak pan ocenia dzisiejsze spotkanie w wykonaniu swoich zawodników?
Myślę, że pierwsza połowa była niezła i później to już było 2-0, więc znaliśmy wynik Widzewa, także zespół grał bardziej spokojnie na utrzymanie, żeby się mecz skończył.
W tym roku chcemy mieć mistrza Puchar i Ligę Mistrzów. Mam taką nadzieję.
I jak zespół zareagował na decyzję UEFA?
No troszkę nas to, można powiedzieć, podłamało. Myśleliśmy, że już mamy pewny awans. No ale będziemy walczyć na pewno. No są dwie, trzy drużyny tam bardzo ciężkie, no a reszta z tej ósemki jest do powalczenia.
Myślę, że było nieźle. Popełniliśmy kilka błędów w obronie, które mogły się skończyć bramkami. Na szczęście się nie skończyły, ale mieliśmy ten handicap, że już prowadziliśmy, jak Raków stwarzał sobie sytuację. Maciek stanął na wysokości zadania po raz pierwszy, obronił super, 3-0 wygraliśmy, bardzo się cieszymy. Raków przyjechał tutaj, żeby nie przegrać, dlatego zrobił wszystko, żeby zablokować drogę do bramki. Udało nam się dzisiaj, bo no chyba ta sytuacja, w której się znaleźliśmy, to znaczy ta duża przewaga i ten handicap, że jak wygramy dzisiaj, to jesteśmy mistrzami, trochę nas uskrzydlił. Strzeliliśmy bramki, oni nie i dlatego jestem mokry.
Jestem bardzo zadowolony i cieszę się z tego, że coś w ogóle osiągnąłem do tej pory, bo tak jak miałem okazję grać na olimpiadzie, kontuzja, nie pojechałem. Myślę, że coś do historii przejdzie. No, te mistrzostwo myślę, że na pewno.
Jestem bardzo szczęśliwy i powtarzam, że rok temu nie mogłem grać z powodu kontuzji poważnej. I tak tego mistrza przyjąłem, wie pan, no nie za bardzo. Bo jednak powtarzam, że lepiej jest grać niż siedzieć na ławce rezerwowych i oglądać te mecze. W tym roku jednak grałem i strzeliłem jeszcze, że strzeliłem dwie bramki i bardzo się z tego cieszę, ale powtarzam jeszcze raz, to jest zasługa całego mojego zespołu i swojej wspaniałej widowni, która nam kibicowała dzisiaj.
Wydaje mi się, że jest to zasłużone nasze zwycięstwo z całej ligi, bo wydaje mi się, że byliśmy zespołem najlepszym.